Z obliczeń i kalkulacji największych matematyków świata współczesnego wynika, że już jutro przedostatni odcinek Ślubu od pierwszego wejrzenia, a konkretnie piątej edycji tego programu, i pierwszej, którą obejrzał z wami Whistleblower. Jak się okazuje, program, choć z założenia podobny do Rolnik szuka żony czy Sanatorium Miłości, jest jednak czymś zupełnie innym. Mimo że wciąż bliżej mu do rolnika, to jednak różnic jest naprawdę dużo. Między innymi to, że w rolniku są najpierw wizytówki i że osoby piszące listy do potencjalnych uczestników mogą zdecydować, czy dla tej konkretnej osoby są w stanie zaryzykować bycie sławnym, ale też hejtowanym i lustrowanym przez całą Polskę. Dopiero później piszą ten list w nadziei na miłość z tą konkretną osobą. Sam zaś uczestnik liczy na to, że zobaczy go jak najwięcej ludzi w Polsce, więc ta druga połowa znajdzie się, jeśli nie przez program, to po nim. W ślubie od pierwszego wejrzenia uczestnicy mają dużo mniejszy wachlarz możliwości, bowiem selekcja dokonuje się wśród osób, które zgłaszają chęć wzięcia ślubu z nieznajomą osobą, którą poznają w trakcie samego ślubu, a wybór tej osoby będzie całkowicie zależny od ekspertów TVN-u, którzy zależnie od tego, którą akurat wstaną nogą, takie zafundują wam kilka przyszłych miesięcy życia, a może i kilka traum, które z pewnością nieraz pojawiły się po nietrafionym wyborze. Zdaje się, że uczestnicy ślubu od pierwszego wejrzenia muszą być dużo bardziej zdeterminowani, zdesperowani, bądź nieświadomi konsekwencji swoich decyzji od uczestników innych programów tego typu. Ich stosunek do ślubu musi też być jakiś taki bardziej swobodny niż dajmy na to większości populacji w tym przedzielonym Wisłą kraju. Chociaż tutaj na myśl przychodzi mi uczestnik tej właśnie edycji, Maciej. I to nie bez powodu, bo Maciej od pierwszego odcinka, w którym się pojawił, opowiadał zawzięcie o tym, jak ważna jest dla niego religia, jak bardzo wierzy w Boga i jak bardzo wiara w Boga odmieniła jego życie. Na dowód tego Maciej pomodlił się do jajecznicy z pieczarkami, żebyśmy nie mieli wątpliwości, że jego słowa to nie tylko proste frazesy. Później okazało się, że Maciej w podróż poślubną zabrał Biblię, a także odmówił zamieszkania z nowo nabytą małżonką. Zaś w późniejszych odcinkach zaskoczył wszystkich wyznaniem, że czeka z czystością do ślubu kościelnego i przed tym wydarzeniem nie zaszczyci Laury obecnością w jej łóżku.
No cóż, o ile modlitwa przed posiłkiem brzmiała całkiem niewinnie, o tyle reszta trochę dziwi. Nie ze względu na samą wiarę Macieja, bo każdy ma prawo wierzyć w co chce i żyć jak chce, ale on zgłosił się do programu Ślub od pierwszego wejrzenia, gdzie znajomość zaczyna się od ślubu, później jest wspólne mieszkanie i tak dalej. Na tym to polega, a on wziął ślub, ale wciąż czeka, że weźmie jeszcze jeden ślub, żeby to wszystko się zadziało. Trochę chyba nie tak działa ten eksperyment. I generalnie trochę to dziwne, nie sądzicie? Jak się okazało, najbardziej zdziwioną osobą okazała się jego małżonka, bo jak pokazały kolejne odcinki, nie tylko nie jest ona aż tak wierząca jak Maciej, ale też jest zupełnie przeciwna instytucji Kościoła, obrządkowi i temu wszystkiemu, co robi Maciej. Co więcej, okazało się, że zachowanie męża, który oszalał na jej punkcie od pierwszego wejrzenia i chodzi za nią krok w krok, zaczęło ją drażnić. Biblia ją wystraszyła, niechęć do wspólnego mieszkania skołowała, a wyznanie o czystości do ślubu kościelnego całkowicie zszokowało. I to wszystko w jakieś 2 tygodnie, a psycholog na to, że to jej wina, bo bawi się w psychologa i szuka w mężu wad, zamiast go zaakceptować. Ja rozumiem, że dla psychologów wiara nie jest czymś istotnym, ale czy to tak trudno zrozumieć, że są ludzie, dla których na wierze opiera się ich cały światopogląd? I nie trzeba być takim człowiekiem, żeby to uszanować, zrozumieć i znaleźć dla tego chłopaka dziewczynę myślącą podobnie. No ale nie, niech się męczą, dręczą, na koniec powiemy im, że to ich wina była, że się nie dogadali, bo mogli przecież zaakceptować to, że ktoś chce ślubu kościelnego i zaakceptować to, że druga strona go nie chce, i żyć w czystości do śmierci, a rozmnażać się przez pączkowanie. No mniejsza o to. Generalnie od kilku odcinków raczej nikt nie ma wątpliwości, że z tego małżeństwa nic nie będzie. Między nimi już nawet nie ma dram, tylko beznamiętne oczekiwanie na koniec eksperymentu, wspólne wyprowadzanie psa, rozmowy o niczym i dziwne wyrazy twarzy. Każdą przeszkodę pomijają, wcale jej nie przeskakując, podobnie każdy problem pozostaje nierozwiązany, a koniec na szczęście jest bliski, bo ile oni muszą czekać, żeby psychologowie nie wieszali na nich pasów, miesiąc, no tyle to się da zrobić ostatecznie, a później każdy pójdzie w swoją stronę, chyba że wydarzy się coś nieoczekiwanego, czego nie było w zwiastunie kolejnego odcinka.
Ale skąd możemy to wiedzieć? Otóż tutaj pojawiam się ja, cała na biało, niczym biała gołębica przynoszę wam radosną nowinę. Doszły mnie słuchy, z kilku źródeł, kilka źródeł jest tutaj kluczowe. Jedno źródło to rzekomi znajomi, drugie to sąsiedzi. Są też randomowe komentarze mieszkańców Śląska. I to wszystko przedstawia się następująco. Wychodzi na to, że Laura i Maciej nadal są razem. Ba, powiem więcej, oni razem mieszkają. I nie wiadomo, czy Laura wzięła ślub kościelny z Maćkiem, czy Maciej postanowił zaryzykować grzech ciężki mieszkając z kobietą przed ślubem, w sensie ze swoją żoną przed ślubem kościelnym. Trochę to zagmatwane, ale sami wiecie. W każdym razie wychodzi na to, że chyba jednak dwie pary w tej edycji przetrwają. Oczywiście może być tak, że po prostu postanowili dać sobie więcej czasu i po prostu rozwiodą się później. Ale jakby nie patrzeć, trochę tych miesięcy od ślubu już minęło, także chyba psychologowie chyba podwyżkę normalnie od TVN-u dostaną za tak zacny dobór par, zwłaszcza Igi i Karola, którzy jak wiadomo nie są razem, a Piotr Mosak już kilka razy pojechał po Idze publicznie. Ale co tam? Wychodzi na to, że w jakiś sposób Laurze i Maciejowi udało się dogadać, przynajmniej na ten moment. Patrząc na to okiem najpopularniejszego portalu plotkarskiego w tym kraju, nie było bata, że nie będą razem, bo przecież śledzili się na Instagramie, on ją, a ona jego, także związek murowany. Co prawda nie lajkują swoich zdjęć, bo nie mogą zdradzać do końca trwania programu kto z kim i dlaczego nie, ale za to lajkują zdjęcia swoich rodzin i znajomych, a to przecież coś znaczy, bo jak można polubić zdjęcie byłej żony swojego szwagra, no dorośli ludzie tak przecież nie robią, czyż nie? Wyjątkowo wytłumaczę, że to sarkastycznie było, żebyście mi tu gróźb karalnych nie pisali pod filmem. Dajcie znać za to, jak myślicie, co wydarzyło się między Maciejem a Laurą, albo co jeszcze się wydarzy, w sensie w programie, że zdecydują się zostać małżeństwem, choć niewiele na to wskazuje. Pogodnego czwartku, bye bye.